Sieradzki rynek i Stare Miasto przez wiele lat były zaniedbywane. Stare kamienice powoli popadały w ruinę. Nie było pieniędzy na remonty, bo czynsze były niskie. Nie można ich było podnieść, bo mieszkania miały niski standard i koło się zamykało. Dopiero fundusze unijne pozwoliły na zmiany w tym zaniedbanym obszarze miasta.
Celem rewitalizacji sieradzkiego, sieradzkiego Starego Miasta jest przede wszystkim jego ożywienie, no i takie budowanie takiej tożsamości miasta, historycznego miasta i zbudowanie takiego pomostu między przeszłością a przyszłością.
Rzeczywiście zmiany w Sieradzu już widać. Rynek stał się miejscem spotkań mieszkańców. Odbywają się tu koncerty i imprezy kulturalne. Zmienia się też sposób myślenia o przestrzeni publicznej. Realizacja projektu od elekcji polskich królów do epoki internetu rozpoczęła się pięć lat temu. Inwestycja łącznie będzie kosztowała czterdzieści dwa miliony złotych. siedemdziesiąt procent to dofinansowanie z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Rewitalizacja obejmie nie tylko wymianę nawierzchni ulic i zmiany na płycie rynku. Odnawiane są również budynki mieszkalne i budowana jest kanalizacja sanitarna.
Ten projekt nie jest typowym projektem infrastrukturalnym, który by polegał tylko na przykład na ułożeniu bruk na Starym Mieście. Ten projekt również rozwiązuje problemy socjalne mieszkańców, dając im mieszkania komunalne albo socjalne, ale równocześnie dając miejsce pod Centrum Informacji Kultura- Kulturalnej czy Turystycznej. Więc jest bardzo kompleksowy.
Projekt jest na tyle duży i złożony, że został wytypowany przez Komisję Europejską jako przykład inwestycji zmieniających zaniedbane obszary miast. Sieradz jest jednym z dziesięciu takich miast w Europie, które zostaną zbadane. W Czechach, na Węgrzech czy we Francji Komisja Europejska poszukiwała projektów nietypowych, łączących różne elementy.
And I mean, finding
W większości krajów europejskich trudno jest znaleźć projekt, który integruje różne działania związane z infrastrukturą i ze sprawami socjalnymi. Owszem, w Czechach taki projekt znaleźliśmy, natomiast w większości krajów europejskich takie projekty nie są bardzo popularne.
as well.
Być może dlatego, że w trakcie ich realizacji pojawiają się problemy z oceną kosztów kwalifikowanych, co utrudnia rozliczenie unijnego dofinansowania. Badania prowadzone na zlecenie Komisji Europejskiej posłużą do opracowania podstawowych wytycznych dla kolejnych miast starających się o unijne dotacje. Sieradz może się więc stać przykładem dobrych praktyk i innowacyjnego podejścia.
Nasz projekt, mimo to, że, a może dlatego, że nam sprawiał tyle kłopotu i sprawia tyle kłopotu, bo jest całościowy, będzie stanowił takie, taką pigułkę rozwiązań rewitalizacyjnych na szczeblu Polski, a być może całej Unii Europejskiej.
Jeśli Sieradz stanie się przykładem dla innych miast w Europie, będzie to również doskonała promocja samego miasta.